Alert, alert, odpalamy protokół Operacja Totalny Reset, wersja spa. Błagamy, niech ktoś to w końcu zatrzyma, bo my już po prostu nie nadążamy. Saga o Danielu Martyniuku właśnie weszła w fazę tak absurdalną, że brakuje nam słów. Zanim przejdziemy do sedna, zróbmy szybkie, dramatyczne przypomnienie ostatnich kilku dni. Pamiętacie? Awantura o piwo, zgnieciona obrączka, palenie w samolocie, groźby pod adresem pasażerów, awaryjne lądowanie we Frankfurcie, aresztowanie przez niemiecką policję, groźba więzienia i rachunek na ćwierć miliona złotych. Myśleliśmy, że to jest koniec, że teraz będzie płacz, rozpacz i interwencja Zenka. Aż tu nagle co się stało? Okazuje się, że to wszystko się nie wydarzyło. To był zły sen, bo Daniel Martyniuk, jak gdyby nigdy nic, jest na rodzinnych wakacjach. Tak jest, nasz bohater, międzynarodowy skandalista, właśnie zabrał żonę Faustynę i małego synka do luksusowego hotelu w Białowieży. I co oni tam robią? Czy Daniel siedzi w pokoju i pisze list z przeprosinami do Lufthansy? Czy Faustyna robi mu awanturę o zgniecioną obrączkę? Gdzie tam? Oni relaksują się. Mamy spacerki z żoną i synem, mamy saunę, mamy relaks w jacuzzi. Co tu się dzieje? Czy my żyjemy w jakiejś symulacji? Ten człowiek kilka dni po tym, jak został skuty w kajdanki i wyrzucony z samolotu, teraz, jak gdyby nigdy nic, siedzi sobie w jacuzzi i pije drinka z palemką? To jest, proszę Państwa, absolutne mistrzostwo. To jest ten słynny martyniukowy reset. To jest dowód na to, że w tej rodzinie nie ma czegoś takiego jak konsekwencje. Jest tylko kolejny, jeszcze bardziej luksusowy odcinek serialu. Pudelek ironicznie pisze, że topór wojenny został zakopany, a my w alercie celebrytyckim jesteśmy pod wrażeniem. Oni nie zakopali topora, oni zakopali całą tę aferę pod grubą warstwą luksusu, piany z jacuzzi i hotelowych ręczników. To jest ich ostatnia odpowiedź dla nas wszystkich, dla hejterów, dla Pudelka, dla niemieckiej policji. Grozi mi więzienie? Super! To ja idę do sauny. Mam zapłacić ćwierć miliona? Świetnie! Zamówię jeszcze jednego drinka. Ta historia jest po prostu arcydziełem. To jest dowód na to, że w świecie Martyniuków absolutnie wszystko jest możliwe i że logika nie ma tu żadnego zastosowania. Co myślicie o tym zasłużonym odpoczynku? Wierzycie w tę rodzinną sielankę? Czekamy na wasze opinie. I subskrybujcie, bo ta saga nigdy, przenigdy się nie skończy.